Najgorzej jest chyba wtedy, gdy podejmowane działanie jest wypadkową tak mi się wydaje. O tak mi się wydaje to jest w miarę bezpieczne określenie, gdy zapytasz żonę albo męża, czy solił ziemniaki. A nie gdy stawką jest bezpieczeństwo, ludzkie życie i przyszłość ponad tysiącletniego państwa. Sama analiza też nic nie znaczy, jeżeli na jej podstawie nie zostanie stworzona, napisana seria najbardziej pasujących do sytuacji strategii działania. Gdy chcesz zatroszczyć się o coś, co jest dla ciebie ważne, wiesz, że planów postępowania powinieneś mieć kilka. Same strategie w końcu są nic nie warte, jeśli w ich ramach nie zostały przygotowane i dopasowane pod nie taktyki. Taktyka natomiast nie doprowadzi nas do celu, jeżeli nie zostaną przy jej zastosowaniu postawione kamienie milowe i szybkie zwycięstwa, które poprowadzą nas jak po sznurku do szczęśliwego finału. No i najważniejsze, żadna z tych rzeczy, żadna z tych funkcji, nawet jeżeli będzie najlepiej opracowana, na nic się zda, jeżeli nie będzie woli jej realizacji. Podajmy sobie to na takim prostym, prozaicznym, życiowym przykładzie, całkiem niezwiązanym już z bezpieczeństwem. Załóżmy, że chcesz zabrać rodzinę na wakacje. Musisz więc odłożyć pieniądze. Celem jest więc co? Odłożenie pieniędzy. Wakacyjny wyjazd zamienia się w ideę, która oszczędzaniu grosza jedynie w tym momencie towarzyszy. Wiesz jednak, że zawsze zdarzają się dodatkowe wydatki, że ręka cię tam zaświerzbi i że to wszystko może zniweczyć twoje plany i przekreślić wymarzony wyjazd. Trzeba więc stworzyć strategię. Ustalasz w jej ramach, że rezygnujesz z konkretnej przyjemności, która cyklicznie generuje koszty, a pieniądze wkładasz do wakacyjnej skarbonki. Ale to również nie wystarczy. Potrzeba jest taktyki. Możesz więc wydrukować sobie obrazek miejsca, do którego chcesz pojechać i oklejasz nim słoik, do którego wrzucasz pieniądze. I wtedy za każdym razem, gdy ręka cię zaświerzbi, aby sięgnąć po kasę, patrzysz sobie na to morze, na tę plażę albo tam góry i przypominasz sobie, że nie taka idea oszczędzaniu przyświecała. Trywialne, ale mniej więcej tak to się maluje. Dlatego najlepszym sposobem na wzięcie się za siebie i powiedzmy sobie, nie wiem, rzucenie palenia, jest poinformowanie o tym zamiarze żony i dzieci. Taka strategia sprawi, że głupio będzie okazać słabość. Później dopiero dobierasz taktykę. Nie wiem, silna wola, modlitwa, tabletki, czy cokolwiek sobie tam wymyślisz. I w tym przypadku również twoim celem przestaje być rzucanie palenia. To idea. Celem będzie to, aby wyjść z twarzą przed rodziną.